Jarek, to, yy, menadżer lokalu.
Pie... Y, Krystian Domański.
Pomożesz mi odstawić alkohol?
Sabina, co jest?
Bo ja nie mogę dalej.
Se znajdziesz jakąś fajną dziewczynę, jesteś mój najlepszy zięć. Lepszy od tego wymoczka z Wrocławia.
Nie pozwolimy im nas zbudzić. Tak, Pączuszku?
Świrujesz pewnie do jego matki, tak?
Wiesz co, no, świruję do matki.
Czyli aż tak rozkochał w sobie jakąś pielęgniarkę?
Nie podrywał pielęgniarki. Udawał wariata. I to tak dobrze, że teraz nie chcą go wypuścić.
Oni mnie trochę przerażają.
Zobacz, co za paradoks.
Całe życie się pilnowałam, żeby nie ładować w siebie chemii. A teraz nie mogę doczekać się tej chemioterapii.
Wow, prawie jak w domu.
Ty świnio. To wszystko jest twoja wina!
A co ty konfidencie pieprzony, co?
Z uwagi na to, co łączyło cię z poszukiwanym i co łączy cię z podejrzanym, odsuwam cię od sprawy.
Zapomniałam o najważniejszym wydarzeniu.
O czym?
O moim pogrzebie.